Malowniczo położona Kudowa-Zdrój oferuje wiele ciekawych atrakcji. Wśród nich jest m.in. jedyna w Polsce Kaplica Czaszek, zaprojektowany w stylu angielskim Park Zdrojowy, sanatoria i skansen w dzielnicy Pstrążna. Podpowiadamy, jak wypocząć i co warto zwiedzić w tym górskim miasteczku. Zapraszamy.
I'm breezing through.
Centralnym miejscem Kudowy Zdroju jest Park Zdrojowy, który założono w XVIII wieku w miejscu wypływania źródeł mineralnych u podnóża góry zwanej Parkową. Czasy świetności miejscowości przypadają na lata 20. XX wieku, kiedy przyrodolecznictwo było w tej części Europy niezwykle popularne. Jedną z pierwszych atrakcji, którą odwiedziliśmy, była pijalnia wód mineralnych. Tutaj skosztowaliśmy dwóch rodzajów wód leczniczych. Do wyboru są chłodne i ciepłe źródła.
Forgetting time with every wave. Some believe they are happy.
Woda ze źródła Marchlewski jest wskazana do spożycia osobom, które mają nadczynność tarczycy, choroby nerek, niedokwasotę przewodu pokarmowego oraz stany osłabienia. Śniadecki to źródło wody wskazane do spożycia osobom, które cierpią na różnego rodzaju anemię, a także stany przemęczenia czy ogólnego osłabienia. W przestronnym holu można usiąść na ławce i popijać leczniczą wodę, która podawana jest z dystrybutorów. Sam budynek pijalni jest już swoistą atrakcją. Okazałe wnętrze z rotundą i wielkie łukowate okna przyciągną uwagę każdego amatora wód zdrojowych. Na zewnątrz umieszczono tablice pamiątkowe przypominające o zasłużonych dla Kudowy lekarzach i naukowcach. W parku natkniemy się również na kolejne ogólnodostępne źródło wody leczniczej Moniuszko. Zaraz wrócimy do filmu, ale najpierw zaobserwuj nasz kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz pod filmem. W ten sposób pomożesz nam dotrzeć z nim do szerszej widowni. Dziękujemy. W bliskim położeniu zobaczymy również górujący nad placem budynek Sanatorium Polonia, w którym ulokowany jest Teatr Zdrojowy imienia Stanisława Moniuszki.
Interesująca jest także hala spacerowa zwana Teatrem pod Blachą, a tuż obok scena koncertowa, na której odbywają się występy w czasie popularnego Festiwalu Moniuszkowskiego oraz polsko-czeskiego festiwalu CZPL. Na terenie Parku Zdrojowego warto odwiedzić ogród muzyczny imienia druha harcmistrza Władysława Skoraczewskiego. W różnych miejscach umieszczono metalowe atrapy instrumentów muzycznych. Jest stylowy fortepian, harfa czy kontrabas. Na końcu parku znajduje się okazały staw, a zaraz za nim już tylko granica z Czechami. Będąc w Parku Zdrojowym warto wybrać się na spacer w kierunku Góry Parkowej, gdzie po drodze zobaczymy leśnego ludka. Na górę wejdziemy ścieżką dydaktyczną, a na szczycie odpoczniemy w drewnianej altanie, z której roztacza się przepiękny widok na całą Kudowę. Wyjątkowe na skalę europejską miejsce wprawia w zadumę i refleksję. Kaplica Czaszek w Czermnej to grobowiec ofiar epidemii i wojen śląskich z połowy XVIII wieku. Wnętrze kaplicy wyłożono około 3000 czaszek i ludzkich kości, a w krypcie pod podłogą spoczywają szczątki kolejnych 20 tysięcy ofiar. W Pstrążnej, wiejskiej dzielnicy Kudowy od 1984 roku działa wyjątkowy skansen. Muzeum Kultury Ludowej Pogórza Sudeckiego to miejsce bogate w zabytki dawnej wsi. Znajdujące się na terenie skansenu budynki zostały przywiezione z terenu kilku powiatów. Są one wyposażone w oryginalne sprzęty gospodarstwa domowego. W tym malowniczym miejscu odwiedzimy m.in. ludowy amfiteatr, dzwonnicę alarmową, starodawne chaty oraz wiatrak, z którego widać całe pasmo Karkonoszy. W zabytkowej kuźni można podziwiać pracę mistrza Kowalskiego, a w chałupie z piecem chlebowym tutejszą metodą wypiekany jest tradycyjny chleb. Dla dorosłych to miejsce jest z pewnością powrotem do przeszłości, o której należy pamiętać. Dla młodzieży to świetna lekcja historii i nauka zwyczajnego, wiejskiego życia. W centrum Kudowy Zdroju jest miejsce, do którego powinny zajrzeć nie tylko dzieci. To Muzeum Zabawek, położone przy ulicy Zdrojowej. W dwupiętrowym budynku znajduje się kolekcja prezentująca niemal wszystkie znane formy zabawek od starożytności po lata 80. XX wieku. Są tu setki lalek nie tylko z Polski, ale i całego świata, na przykład drewniane lalki teatralne z Indii, czy lalki jako postacie historyczne. Dla miłośników gier komputerowych zaprezentowano zabytkową wystawę z komputerami Spectrum, Atari, Commodore czy Macintosh. Imponującą kolekcję uzupełniają m.in. porcelanowe cukiernice z pozytywką, kolekcję lalek i pluszaków oraz fenakistiskop, jeden z pierwszych wynalazków, który wykorzystywał złudzenie optyczne.
Będąc w Kudowie-Zdroju, nie można zapomnieć o jego niezwykłym położeniu u podnóży magicznych gór stołowych. Do wyboru jest wiele szlaków, podczas przemierzenia których możemy podziwiać panoramiczne widoki oraz obcować z fantazyjnymi skupiskami skał. Korzystając z okazji, wybraliśmy się na szlak wiodący od Narożnika przez dawny kamieniołom do Białych Skał. Szlak ten gwarantuje niezapomniane wrażenia, w tym zapierające dech w piersiach widoki i zwiedzanie imponujących formacji skalnych. Link do relacji znajdziecie w opisie pod filmem. Po kilkugodzinnej wycieczce po górach placek po węgiersku lub smażony ser będą smakować wybornie. Największymi zaletami Kudowy Zdroju jest położenie blisko gór stołowych oraz rozbudowana oferta sanatoryjna z zakładami przyrodoleczniczymi włącznie. Do miasta dojedziecie koleją bezpośrednio z Wrocławia, Legnicy i Wałbrzycha, samochodem drogą numer 8 z Wrocławia w niewiele ponad 2 godziny. Polecamy. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia!